Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Wolny dzień, pani Królik.
Peppa, George i Suzy Owca spali w domu Rebeki Królik.
To zabawne jeść marchewki na śniadanie, mamo Królik. <laughs>
Tak, my zawsze mamy marchewki na śniadanie.
Mógłbym jeść marchewki cały dzień, ale pójdę do pracy. Życzę wam miłego dnia.
Pa, pa! Mamo Królik, a dlaczego ty nie pracujesz?
Ależ pracuję, Suzy. A kto się zajmuje tymi dwoma małymi króliczkami?
Ty, mamusiu.
A ty możesz mi pomóc i posprzątać swoje zabawki, zanim ktoś się o nie przewróci. To pewnie moja siostra.
Witajcie!
Witaj, pani Królik. Ciocia.
Nie zostanę długo, mam dzisiaj mnóstwo pracy. Muszę pojechać do supermarketu, odwiedzić stoisko z lodami i poprowadzić autobus. Zobaczymy się później, siostro!
Do zobaczenia, siostro.
Pani Królik pośliznęła się na jednej z zabawek Richarda.
O, moja kostka! A, chyba mogę poskakać do pracy.
Nie, lepiej tu zostań i wydobrzej.
Ale mam tyle do zrobienia.
Ja to zrobię za ciebie. Gdzie jechać najpierw?
Do supermarketu.
Dobrze, Rebeko, zajmij się swoją ciocią.
Dobrze, mamo.
Mama Królik przyjechała do supermarketu.
Jak dobrze, że pani już jest, pani Królik.
Pani Królik jest chora. Ja dzisiaj ją zastępuję.
Pani nie jest panią Królik?
Nie, jestem jej siostrą, mamą Królik. Tutaj mam usiąść?
E, tak. Czy pracowała już pani kiedyś przy kasie?
Nie.
Ile to kosztuje?
O, nie wiem.
Mam kupon.
Czy mogę zwrócić tę książkę? Czy mogę zapłacić kartą?
A...
Suzy Owca przebrała się w swój kostium pielęgniarki.
Nie bój się, ja tylko udaję pielęgniarkę. Wysuń język i powiedz aaa. Dom Rebeki Królik. Słucham, kto mówi?
Tu mama Królik. Czy wszystko w porządku?
Tak.
To dobrze, bo ta praca zajmie mi cały dzień.
Ale co z innymi zadaniami, pani Królik?
Potrzebna pomoc.
Eee, stoisko z lodami, pani Królik.
Tato, dlaczego kupujesz lody?
O, Peppa, szedłem właśnie na siłownię. Pomyślałem, że lody to dobry pomysł.
Pani Królik jest chora. Ty musisz dzisiaj sprzedawać lody.
Ho, ho, nie martw się, jestem ekspertem lodowym.
Poproszę lody wiśniowe.
Eee, truskawkowe, waniliowe, czekoladowe, bananowe.
Z pistacjami i truskawkami.
A, truskawki. O, roztopiły się. A może w zamian chce pan zupę lodową?
Zakład mechaniczny dziadka psa.
Pani Królik jest chora. Czy może pan dzisiaj poprowadzić jej autobus?
Oczywiście, Peppo. Wszyscy na pokład!
Mamie owcy zepsuł się samochód.
Zakład mechaniczny dziadka psa.
Może mi pan pomóc?
Już ruszam w drogę!
Ojej,
Chcieliśmy przeprosić za wszelkie niedogodności, które mogliście odczuć podczas waszej podróży.
Prowadzenie autobusu wcale nie jest łatwe. Sprzedawanie lodów wcale nie jest łatwe. Praca przy sklepowej kasie wcale nie jest łatwa.
A, już czuję się lepiej, mogę wstać?
Nie, musisz spokojnie leżeć. Ale nie przestawaj oddychać.
Czujesz się już lepiej?
Niełatwo zastąpić cię w pracy.
Nie jest łatwo zajmować się małymi króliczkami.
Wracasz jutro do pracy, prawda?
Tak. A ty wracasz do swojego domu?
Tak.